W Polanicy-Zdroju odbyły się tegoroczne obchody Dnia Strażaka oraz Święto Straży Granicznej. W Teatrze Zdrojowym odznaczono i uhonorowano strażaków oraz funkcjonariuszy Straży Granicznej. Wręczone zostały medale, odznaki, dyplomy oraz awanse na wyższe stopnie służbowe.
Piękna impreza zgromadziła w Polanickim Teatrze wielu, wielu znamienitych gości. Bardzo nas to cieszy. Dużo odznaczeń, dużo wyróżnień, awansów zawodowych, więc piękne święto w ładnej oprawie.
Zostało kilkanaście odznaczeń ministerialnych, czyli ministra spraw wewnętrznych i administracji. Zostali odznaczeni również funkcjonariusze Straży Granicznej, ale oni będą odbierać te odznaczenia gdzieś tam na swoich uroczystościach. Natomiast no, ponieważ komendant wojewódzki jest upoważniony do wydawania, myśmy odznaczyli swoich, że tak powiem, funkcjonariuszy tutaj na miejscu na Powiatowych Dniach Strażaka w Polanicy.
Podczas powodzi zaraz w pierwszych dniach, w zasadzie już w niedzielę, przyjechały do nas pierwsze jednostki z zaprzyjaźnionego powiatu kościańskiego, a szczególnie ze Śmigla, który jest naszym miastem partnerskim, Czempina, Krzywina, Kościana. Przyjechali strażacy, niosąc pomoc i ratunek. Natomiast mówię, w Polanicy w związku z tym całe szczęście nie było tych zniszczeń i zasadniczo nie mieli co w Polanicy robić, więc skierowaliśmy te oddziały, te jednostki na tereny zniszczone przez powódź w gminie wiejskiej Kłodzko, w Lądku, w Stroniu. Te jednostki bardzo ofiarnie pracowały przez wiele, wiele, wiele dni i za to dzisiaj chcieliśmy im podziękować i stąd te puchary, te nagrody i też delegacja z tych ochotniczych straży pożarnych ze Śmigla, z Czempina, która dzisiaj była.
Otrzymaliśmy dzisiaj wyróżnienia, dowód uznania za osiągnięcia w kierunkach wojskowym, tak i strażackim. Moim ostatnim osiągnięciem jest wygranie powiatowego konkursu Młodzież zapobiega pożarom w grupie trzeciej. Teraz 28 maja będziemy jechać na konkurs wojewódzki. Mam nadzieję na dobre wyniki. Na co dzień jestem członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Międzylesiu i biorę czynny udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych.
80 lat temu została założona jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Polanicy-Zdroju. Mamy jako jedna z nielicznych jednostek dokument na to z rejestracji w sądzie we Wrocławiu. Akurat tak się składa, że jest to 21 listopada, czyli no ten cały rok 25 jest takim, nazwijmy to, rokiem świętującym dla naszej jednostki. Wiadomo, że nie byliśmy w stanie dzisiaj <clears throat> jakby wyróżnić, uhonorować wszystkie osoby, którym byśmy chcieli podziękować. Chcielibyśmy wyróżnić, podziękować za tą działalność, ale chcieliśmy to zrobić takim jakby właśnie takim sygnałem, że to w tym roku te święta są, że jednostka w Polanicy przez tyle lat wspiera mieszkańców, ale nie tylko mieszkańców Polanicy Zdroju, również całego powiatu.
Jest to jednostka, która ma jedną z największych średnich wyjazdowych w całym powiecie od wielu, wielu, wielu lat. I chcąc również ich nagrodzić, wyróżnić, podziękować ich za ich ofiarność, postanowiliśmy wybudować nową remizę, nową Siedzibę dla Ochotniczej Straży Pożarnej, ale także dla Straży Miejskiej. Będzie to nasze Centrum Zarządzania Kryzysowego, które przy ulicy Kościuszki powstanie, a jesienią mam nadzieję, że wbijemy kamień węgielny, a może nawet rozpoczną się prace, ponieważ prace projektowe już trwają. Przetarg musimy rozpisać w lipcu, więc mam nadzieję, że jesienią będziemy mogli tą przysłowiową łopatę wbić.
Dzisiejszy dzień, w dniu dzisiejszym obchodzimy święto Straży Granicznej na terenie powiatu kłodzkiego. Jest to uhonorowanie działalności służbowej placówki Straży Granicznej w Kłodzku. Jest ono współorganizowane z Państwową Strażą Pożarną i Ochotniczą Strażą Pożarną, gdyż najbardziej współpracujemy z tymi służbami i te nasze działania ku bezpieczeństwu są jakby spójne. My strzeżemy granic, Państwowa Straż Pożarna i Ochotnicza Straż Pożarna dobytku i życia ludzkiego.
Organizatorami wydarzenia była Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kłodzku, placówka Straży Granicznej w Kłodzku oraz miasto Polanica-Zdrój, które było gospodarzem tegorocznych obchodów.